Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy towarzysze. Z tej strony ponownie Koil, Michał. Witamy was oczywiście z Guźcem w naszej serii W Nieznane w odcinku drugim.
Witam was bardzo serdecznie.
No. E, I w dzisiejszym odcinku basically opowiemy, co się działo i ja od razu zacznę, że nagraliśmy fajny odcinek. Znaczy, w cudzysłowie mówię fajny, okej? Ponieważ ginęliśmy jak kundle. I nie wyszedł ten odcinek, dlatego go nawet nie wstawiliśmy. Ogólnie byliśmy w takiej śmiesznej wysepce lewitującej. E, tam się wokół respiły makapaki i ogólnie tam trochę polutowaliśmy. Ale potem zginąłem ja, potem zginął guziec. I co? No i... Pff, no, parę razy się taki scenariusz powtarzał. Dlatego powiedzieliśmy, że nie ma sensu tego wstawiać, bo by za dużo cięć było na latanie po itemy.
I jeszcze nam itemy zniknęły i po prostu, bo...
No, takie tam wiecie, śmieszne heheszki, nie? E, co się w domu działo, znaleźliśmy kaktusy tam, stąd kaktusy. I pewnie nie uwierzycie, ale no cóż, no musicie, mus to mus. Najwyżej wstawimy jakieś tam prywatne nagranie, jakby nie będziecie nam wierzyć, e, jak to się działo. Ogólnie rzecz biorąc, mamy takie rzeczy, których i tak nie możemy użyć, ale no to zdobyliśmy właśnie w tamtej bazie.
No i to było, to było w tej bazie, to było masę właśnie strzał typu piórek, kości, naprawdę dużo rzeczy tam było. No i dużo, dużo tego było.
Dobra. Mhm. A w, co do całej reszty, pewnie zapytacie się, skąd ten plecak śmieszny. Wgraliśmy sobie moda na plecaki. E, I ogólnie na razie mamy tylko takie małe. E, to nie jest ciężkie do zrobienia. E, ale te duże zrobimy na wizji, żeby nie było, że wiecie, że coś tam, nie? E, I co jeszcze? W dzisiejszym odcinku przenosimy się w końcu z tej rudery. E, I pokażemy wam przy okazji miejsce, gdzie będziemy się budować. Weźmiemy te materiały. Te materiały są przygotowane właśnie na budowę domu. Eee, no tu jest cała reszta drewna i takie tam inne pierdzielenie, nie?
No wiadomo.
Eee, czekaj, jeszcze tylko sobie wezmę w ogóle do końca to drewno. Oj, oj. No ciul. Czekaj, bo, ja, bo coś szczerze nie starczy mi na wszystko, synek, wiesz?
No ja wziąłem to najważniejsze, kurde, czekaj, plecak to...
No.
Plecak mi zabrałeś, ty, złodzieju jeden.
Nie, nie zabrałem ci plecaka. <laughs> Cały, masz go w skrzynce, lol.
Zabrałeś. Gdzie mam? Ale u mnie, u mnie go nie było, ty.
X D, dobra.
Ciekawe.
Eee, okej, okej.
No i słuchajcie, taka jeszcze rzecz, bo no, no ogólnie tutaj yy, skąd mamy takie dziwne stroje, bo słuchajcie, tu się zrobiła zima i tutaj spadło, o kurde, co to jest?
O kurwa, diabeł.
Tutaj bardzo dużo śniegu spadło. Jezus!
Jakie to było instant!
Uuu!
No nie, <laughs> znaczy...
No nie, zaczyna się, kurde.
Co jest, no?
E, nasze itemy się pomieszały. Chuj, dobra. Nie, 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 nie.
No i w ogóle mam licznik zgonów nad głową i jest ich... O kurde.
Um, wiecie co? How about cięcie techniczne na pozbieranie.
Dajcie nam chwilę, bo musimy się pozbierać. Dajcie nam chwilę.
I pokonać to gówno przy okazji.
No, <laughs> dajcie nam chwilę. Chodź, dam ci trochę, dam ci trochę itemów.
Jakich itemów?
Budowlanych!
Ale większość przecież one zostałem.
Masz, bo nie mam, nie mam slotów. No chodź tu, kurwa, przed bazę.
Gdzie ty jesteś? No to idę. Synek. No,
Zbierz to. Boże, stary, weź się ogarnij, patrz na mapę. To muszę zebrać.
no dobra, je już. Nerwowy taki jest.
No bo mnie to wkurza, bo nie jesteś ogarnięty w ogóle nigdy, w żadnym stopniu.
No ty też się minimalizujesz, kiedy gramy.
Nie ma, nie ma, nie minimalizuje się, chłopie.
<laughs> Ten moment, kiedy nie wiesz, jak już nawet wypowiedzieć zdanie. Także witamy was po przerwie. Ogarnęliśmy bajzel wokół nas, tylko trochę tam zbroja się jak zwykle zużyła, ale to już jeden pies. E, dobra, ja myślę, że możemy rozpoczynać drogę do bycia pogchampem, czyli po prostu do naszej nowej mieściny.
Nowa mieścina jest, słuchajcie, ja wam na mapie pokażę. Tutaj jest mieścina, tu jest nowa baza.
Ja wam też mogę pokazać.
Koło lasu, tu jest, słuchajcie, tutaj sobie przejdziemy. Nie będziemy tam szli na odcinku, bo to zajmie dziesięć minut.
E, dokładnie.
E, tu jest las, idziemy sobie tutaj polaną lodu. Tutaj są góry i tu jest górka.
A nowa mieścina jest tu.
I tutaj, słuchajcie, będzie jeziorko, tu jest las taki iglasty i tam będziemy mieli bazę. Także my tam sobie dreptamy.
Dokładnie. Pewnie swoją drogą zapytacie, skąd tyle śniegu. Eee...
Mówiłem, była burza i czy burza, był, zima była i dalej jest actually because, because of tak, no kurde, zobaczcie, co się dzieje, no.
A. No, because Shrek. Because Shrek, synek.
No, po prostu wszędzie jest śnieg, no i, no i tak po prostu z dupy spadł, nie wiem, prawdopodobnie jest jakaś modyfikacja zainstalowana, realistyczna pogoda, czy jakoś tak pewnie.
To nie jest tak, że guziec taką już zainstalował. Nie, nie, nie.
W sensie dodałem, dodałem nową modyfikację na pogodę, ale to tylko na deszcz i na chmury, a z tym śniegiem to już było w paczce modów po prostu, bo jak, słuchajcie, bo w tej paczce modów będę dodawał co jakiś czas jakieś nowe mody, żeby nie było nudno. No, a przy okazji, żeby nie było nudno, to my tam idziemy i widzimy się już na miejscu.
Tak, także ciao. Także panowie i panie, jesteśmy na miejscu ogólnie. E, I tak, jak to miejsce się prezentuje, to nasza nowa ha hawyrka, która, której dopiero będzie budowana, tak? E, powiem wam tak. Ogólnie to nie jest gwiazda wieczoru. Uwaga, uwaga. To jest gwiazda wieczoru. I to jest gwiazda wieczoru. Kurwa. Patrzcie.
A tam jest, słuchajcie, las, którym jest niestety mgła, więc...
Tak.
No, ale jest tam las ogólnie.
Cóż, przynajmniej widzicie u mnie czubki drzew. Nie wiem jak u guźca. Tak czy, tak czy siak, powiem wam szczerze, że guziec najbardziej jara się tym lasem.
i tym, co jest pod lasem. Ja się jaram za to górą i to w górze głównie będziemy budować.
O, zobaczcie u mnie. Wyłączyłem przed chwilą mgłę, żeby wam pokazać. No, zobaczcie ten las. No, podoba mi się, ale oczywiście będziemy grać, ja gram z mgłą, bo to, ta mgła daje naprawdę fajnego, fajnego efektu.
F- dodaję fajnego efektu. Dobra. Eee, co do całej reszty, to u mnie główną gwiazdą za to jest też ta platforma, ponieważ tutaj będą się działy rzeczy magiczne i coś czuję, że na koniec zamienimy to na obsydian. Eee, tylko po to, żeby tutaj prowadzić jakieś eksperymenty dziwne, tudzież będzie jakieś w ogóle reaktory, jakieś hurdur, hurdur, w ogóle lepiej nie mówić, co tu jeszcze będzie. Eee, prawdopodobnie wykorzystamy oczywiście też tą skałę tutaj. W ogóle, wiecie co jest ciekawe? Eee, to ch- tutaj chyba miał być oryginalnie dungeon, bo takie drabiny są tylko do dungeonów, ale tam na górze nic nie ma, basically. Eee, a, bo na...
Ale na dole coś będzie, nie wiem.
O, na dół coś jest.
Pewnie, pewnie na jakimś streamie to zwiedzimy, czy to w sobotę u mnie, czy może u Michała streama, zobaczymy, czy Michał się odważy.
Ja się... Coś czuję, że tak. E, dobra, e, to jest bardzo możliwe. Tak czy tak czy siak, powiem wam szczerze, ja się tylko boję, że wpadniemy kopiąc na te dungeony. Ja się tylko tego boję.
No, także co?
Ale jeśli to, to po prostu zaaranżujemy i jakoś i tyle.
O nie, śnieg pada.
No nie. Dobra. No to cóż, w takim razie... Pff, no cóż, u mnie cięcie, a pewnie u Guźca będziecie mieli zaraz timelapse, jak zaczynamy po prostu kopać. E, teraz tylko trzeba jakoś zejść. I nie połamać sobie nóg przy okazji.
No, także co, my słuchajcie, my, zac- my zaczynamy budowę i wy sobie oglądajcie krótki timelapse i jakieś tam momenty tutaj.
Auć. Witamy was z powrotem. Po, nie wiem, po dwóch godzinach roboty dosłownie. Znaczy, nie wiem, półtorej może, ale no w każdym razie, no półtorej.
Półtorej, no, półtorej.
Um, ogólnie Guzieco tutaj dzielnie mnie filmował, kiedy ja pracowałem, potem trochę pomógł. Zresztą widzicie też u jego timelapsie, pewnie zobaczycie. Co zrobiliśmy przez ten czas? A przynajmniej tego? E, powiem tak, postawiliśmy skrzynkę z itemami, postawiłem sobie piecyk, przepaliło mi się akurat mięsko. E, I co? Ogólnie plan jest taki, że zrobiłem dwa korytarze. E, tutaj na razie nic nie ma, e, bo tutaj plan dopiero wyjdzie, pewnie będzie przejście na górę tam oraz e, jakieś pomieszczenie kolejne gospodarcze. Tutaj natomiast już mamy plan ogarnięty. To jest tak, nie patrzcie na ten kobel, to jest pozaznaczone, gdzie będzie ściana, żebym po prostu się nie mylił, albo żeby guziec się nie mylił. Ogólnie w tym pomieszczeniu tutaj będzie Enchanting Table i Disenchanting Table, żeby po prostu jakoś tutaj wszystko grało. Tutaj natomiast będzie oczywiście kowadło w tym pomieszczeniu wraz z jakimś, nie wiem, może piecykarnią, I guess.
No właśnie taką piecykarnią, no, tak też myślę.
Ewentualnie może sobie w magazynie zrobimy piecykarnię, albo tam będzie automatyczne, tylko musiałbym to poszerzyć, ale to potem. E, tutaj będzie magazyn, otóż to nie będzie takie małe, spokojnie, po prostu już widzimy, ile to trwa, a resztę chcemy zostawić sobie na live'y. No i co?
I też trochę poza nagraniem teraz pokopiemy, jak skończymy nagrywać, to będziemy kopać.
No tyle o ile, nie?
No i, i reszta na jakieś streamy i tak dalej, bo będziemy, będziemy cisnąć tutaj, słuchajcie.
No, bo ten dom będzie, wiecie, seria jest duża, dużo jest modów, dom musi być duży. Jakoś gdzieś musimy wszędzie trzymać te trofejne fanty. Dobra, yy, powiem wam tak, to my wam dziękujemy za oglądanie.
Tak jest.
Jeśli wam się odcinek budowlany, w którym sobie po prostu kopiemy, podobał, nawet jeśli to był taki C po prostu, to nie zapomnijcie o łapce w górze, a jeśli chcecie zasubskrybować, to subskrybujcie, tak? Dobra, to my wam dziękujemy, żegnamy się.
Dziękuję również bardzo serdecznie.
Bajo, bajo.
Trzymajcie się, do usłyszenia.
Widzimy się na live'ie w środę, czyli jutro, panowie.
Cześć!